Andrzeju, gdzie dzisiaj jeździmy?
Dzisiaj jeździmy na Babiej Górze.
No nie na Babiej Górze, bo Babia Góra to jest tam.
No tak.
Ale jeździmy na stokach góry Groń, czyli Babia Góra Trails.
No właśnie, Babia Góra Trails.
No tak. Także dzisiaj pokażemy wam, jak wygląda ta miejscówka. A jest to miejscówka dosyć świeża, jeszcze nie jakoś super znana, więc nie ma też bardzo dużo ludzi. Jest troszkę spokojniej niż w Bielsku, bardziej kameralnie. Także zostańcie z nami. Ale żebyśmy wiedzieli, gdzie my się w ogóle znajdujemy, wpisujemy sobie Babia, Babia Góra Trails. No i proszę bardzo, Babia Góra Trails Zawoja. Jak sobie tutaj oddalimy, jak widać, czy to z Krakowa, czy to z Bielska, czy z Nowego Sącza, to mamy całkiem blisko. Natomiast reszta Polski, Peszek. No. Mam się naprawdę super piękny dzień. Piękny majowy dzień tego czerwca. Żółwior na Sokolicę w Dzideczku.
Cóż. Jechaliśmy sobie Sokolicę, bardzo fajna trasa. Flow, dużo zakrętów, band. Można sobie poćwiczyć, jak ustawiać rower w bandach, jak się wybijać. Różne ciekawe rollery, double, no, stoliki. Bardzo fajna, bezpieczna trasa. Zresztą masa dzieciaków na rowerach cross country. W ogóle dużo ludzi jest tutaj na rowerach cross country. Endurowcy to tutaj są raczej w takiej...
Nie no, są.
Ale są, ale mniej ich jest.
Nie.
Na pół.
Dobra, dajmy na to, że na pół. W każdym razie bardzo fajna, zrównoważona trasa, a także nawet jak macie rower cross country z...
I macie bąbelka.
O, i macie na przykład dzieciaka, to możecie się spokojnie tutaj wybrać. Trasa jest taka, że zarówno zjechać można dosyć bezpiecznie, jak i wyjść w miarę szybko, bo nam takim średnim tempem wyjazd do góry zajął czterdzieści, czterdzieści pięć minut.
A godzina czterdzieści, czterdzieści pięć do pięćdziesiąt.
No, około pięćdziesiąt minut. Także naprawdę przyjemnie. No, a my się posilamy i lecimy na Diablaka teraz. I już mamy nadzieję, że nie będzie tak łatwo. Odpoczęli, to w drogę. Po prawej stronie wspaniałe, jeszcze nieco ośnieżone zbocza Babiej Góry. Niektórzy powiadają, że nazwa Babia Góra bierze się stąd, że ta góra ma humory. Ale nie można potwierdzić tej wersji jednoznacznie, więc pozostawmy to bez dalszego komentarza. Teraz Diablak, żeby dostać się na... Jak ja mam prowadzić program w takich warunkach? Teraz Diablak, żeby dostać się na Diablaka w miejscu, w którym dojeżdżacie do końcówki podjazdu Iga, nie rób min. Dojeżdżacie do końcówki podjazdu i macie skrzyżowanie, poruszacie się dalej Sokolicą w dół, a później mamy odbicie na Diablaka. Kopnij po tarczy, jasne.
Ten się zatrzymaj w dobrym momencie, dobra?
I w tym momencie se hamujecie, bo se można przestrzelić. I myk. Diablak. Diablak to taka właśnie fajna, naturalna ścieżka. Trochę korzonków, trochę naturalnych hopek. Ogółem bardzo przyjemna. Myk. Trasa ma fajne trawersy. Ogółem mnóstwo mikrokorzeni. Bardzo fajna do nauki opanowania roweru.
Wjechałam na tą ściankę.
Super. Wygląda jak zjazd Pucharu Świata w downhillu. No i taki protip. Jakbyście sobie zjeżdżali Diablaka do końca, to jak sobie pojedziecie tu, to po prawej stronie jest taka kozacka karczma, w której później będziemy jeść. Pokażę wam. Dlaczego to też fajne miejsce dla was i dla waszych dzieciaków? To też właśnie dlatego jest tutaj taki park z fajnym pump trackiem z dwoma torami, z miejscem do ćwiczenia skoków. E, więc jak widać, miejsce oblegane przez dzieciaki, ale nie tylko dzieciaki. Nie bardzo sobie zdążę zmienić przerzutkę, no ale...
Ja już na pewno nie zdążę.
Karczma tabakowy chodnik. Tak?
Tak.
Chyba tak. Tak, tabakowy chodnik. Możecie sobie zjeść w pięknych okolicznościach przyrody zaraz przy brzegu tej pięknej rzeki. Co zamawiamy?
Jeszcze nie wiem.
Pierogi. Zobaczcie, jak wygląda zupa za czternaście złotych.
<laughs> I twoja też.
Kurwa, dealuj z tym. Dame. What? Patrzcie na to.
No patrz, mamy to po dwa. To nie pisało, że to jest dwa.
Mhm. Zamówiliśmy miskę dla dwojga. <clears throat> Ale spokojnie, jak jest was czwórka nawet, to możecie sobie zapodać takie coś. Przewypas. Do tego zupa czosnkowa i żur. Mega żarcie.
To kefirek.
No i kefirek. Mm. Na żarci udajemy się z powrotem do domu.
No.
Jak oceniamy Babia Góra Trails?
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze, z tym, że będzie rewelacyjnie, jeżeli dobudują trochę ścieżek. Bo na ten moment tak naprawdę dla osób bardziej jeżdżących, no to tylko Diablak.